Hmm, co my tu mamy? Witajcie w stronie Księżyca! Witajcie w stronie, księ... w stronie Księżyca! Ludzie gadają dziwnie? Co z nimi, co im jest? Rozumiesz to wszystko? Mm, tak? Nie? Nie rozumiesz? Żeby ci powiedzieć prawdę, to ja też nie. Tak, pamiętajmy, że nie to tak, a tak to nie. No i walczymy, no, jak dla mnie, z najgroźniejszym przeciwnikiem e, e, na stronie Księżyca. Jest to rozwścieczony hydrant. I ten gość, e, ma on atak, e, że w sposób spryskuje was wodą i właściwie to, co jest dziwne, to to, że to jest właściwie to samo, co atak ogniem. Więc no, nie wiem, czemu to tak działa, że woda to ogień, tego typu rzeczy. Nie może, że nie to taki, tak to nie, to może tak samo jest to, że, że woda to ogień i ogień to woda, może tak coś tak jest? No i też tym atakiem spudłował, więc no chyba jest taka e, drobna różnica pomiędzy ogniem psychicznym a tą wodą, którą dysponuje e, ten hydrant, jak widzieliście. E, może uzdrowimy Jeffa w tej chwili? Hmm, a co ty nam powiesz? Witajcie w stronie Księżyca! Diawcie w Ksionie Strężyca! Księwit w ciestro aj nieżyca! Uwierzcie mi, tłumaczenie jego tekstu zajęło mi do, dobre pół godziny, a jeszcze uczyć te, się tego na pamięć, po prostu wow! Co jest z tym miejscem? Wszędzie jacyś naprawdę porąbani przeciwnicy, wszystko, jak mówię, jak, jest jakby zrobione z neonów? Ze świateł neonowych? Jeszcze ludzie gadają, kurczę, jakieś, nie wiem, nie wiadomo co nawet? No a to co nam powiesz? Powiem ci co, czego nienawidzę w tym świecie. To stek! Ten kolor, ten zapach, ten... Ten, ten smak, ta tekstura, ten wygląd. Hej, ślinisz się! Zabronisz mi? I też dużo takich gości, którzy jakby, nie wiem, takich plażowiczów? Cześć i na razie. Oczywiście kolejne nawiązanie do Beatlesów. I don't know why you say goodbye, I say hello. Fajny kawałek, naprawdę. I też mam takiego gościa, który nam... O, nie wiem, czy widzicie, tam, tam na dole. Tam na dole, nie, znaczy nie, nie chodzi mi o abstrakcyjną sztukę, tylko o statuetkę Mani-Mani na lewym dolnym rogu ekranu. Ale nie możemy do niej jeszcze wejść, bo ten tutaj mi kapitan blokuje drogę. Tam przede mną jest statuetka Mani-Mani, ale zatrzymam was tutaj! Nie myślcie, żebyście o tym, żeby przeze, przeze mnie przejść, bo nie jesteście z gościem, który, który ma połączone brwi i który ma także złote zęby. Czy tam złoty ząb? A, mniejsza. I tak, takiego gościa rzeczywiście możemy gdzieś w tym miejscu znaleźć. dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt siedem. Jaki, jaki masz problem? Jeżeli nic nie, jeżeli nic nie chcesz, to wynoś się stąd! Idź do tyłu. dwieście pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, dwieście pięćdziesiąt. Okej.
A co ty na to, żebym cię naostrzył? Po prostu kocham naostrzanie. Nie chcesz, żebym cię naostrzył? Z księżycem witajcie, ajcie! Wow. Wszyscy ludzie, jak mówię, gadają jakieś kurcze bzdety, naprawdę? Jak ja kocham to miejsce, jak mówię wam. Hej, parkometry! I wy tak chodzicie, ha, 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 to jest takie zabawne. Witajcie, ajcie w stronie Księżyca! Jak mówię, uwielbiam to miejsce. Mamy też no, Muzeum Dinozaurów. A czy nie byliśmy w tym muzeum jeszcze w Fourside, a jesteśmy w stronie Księżyca, więc zobaczmy, co tu jest. Ale jeszcze najpierw pogadamy, a czy nie pogadamy, tylko powalczymy z kolejną robopompą. No i Ness spudłował, to się jak dla mnie nie skończy dobrze. Dobra, Ness, rokowanie beta, Jeff, ty atakuj normalnie. Wow, to wcale nie zabrało więcej. Kompletnie się nie opłaciło. Oj, mamy bombę, no niestety. Ale no, miałem no w miarę szybką reakcję. Więc tak osobiście ja po prostu uznaję robopompę na, za nieszczególnie groźnego przeciwnika. Przepraszam, coś dalej. Kości są świetne! Czy lubisz kości? Nie. Ty też lubisz kości? Kość, kość, kość! Hmm. Witaj w stronie Księżyca! Czemu przyszedłeś do strony Księżyca? Jak długo jesteś w stronie Księżyca? Nie wiem, nie liczę czasu. Szczęśliwi czasu nie liczą. Po prostu uwielbiam to miejsce. Czy wiesz, czyje kości są tutaj na wystawie? Odpowiedzią jest... To są twoje kości, moje kości, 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 kość, kość, kość. Wyjdę stąd. A ty co? Wyjdę ciebie pierwszego, a potem ciebie drugiego do szpitala. W którym mamy kolejną abstrakcyjną sztukę, także tamtego gościa, który, jak pamiętacie, leczy z paraliżu, opętania, zgrzybienia. Jednak on się nam tutaj nieszczególnie przyda. No i abstrakcyjna sztuka przestała się ruszać. Jak dziwnie to brzmi, czyż nie? Hmm. Właściwie to w szpitalu nie mamy teraz nic do roboty. Wyjdźmy na zewnątrz, kurde, ci goście mnie wysłali nie wiadomo gdzie. Tak, mamy też hotel. A ty co nam powiesz? Punkty zdrowia Nessa spadają do zera. Punkty zdrowia Jeffa spadają do, do zera. Oczywiście on blefuje. A kolejny jakiś punk. Ha! Każdy jest kimś! Nie myślisz tak? Nie. Łahaha! Hi, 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 hi. Hmm.
Kolejny przeciwnik, co to będzie? Tylko nie hydrant. Oczywiście, to musi być hydrant. Oczywiście, co to by było, gdyby to nie był hydrant? I miazga, kurczę! Ja to mam jednak farta w tej grze. Co to mamy? Wyczuwam, że masz kontro- kontroler w twoich dłoniach. Mylisz się! To jest emulator złotko, tutaj się gra na klawiaturze. I co my tu mamy właściwie do roboty? Ściga mnie kolejny ogień, który nie wiadomo czy może być, albo hydrantem, jak mówię, albo robopompą. Cześć i na razie. I znowu mnie tu przenieśli. O rety. Wiecie, uzdrówcie się. Tak dla pewności, gdyby jakieś zagrożenie się znikąd pojawiło. Tak to pani od parkometrów i witajcie w stronie Księżyca. Wiecie co? Prześpię się może? Ile mam kasy? trzysta dolców? Ej, telefon sam dzwonił? Co, co to jasnej ciasnej się tu dzieje? To jest hotel Ciemnego Księżyca. Pobyt na jedną noc by was kosztował sto pięćdziesiąt dolców. Czy chcecie teraz się zdrzemnąć? Tak. Właściwie tutaj tutaj zostaniecie? Ha, ha, ha. No tak, zapomniałem, że tak to nie, a nie to tak, więc nie. Oczywiście, że nie chcę tutaj, tutaj spać. Oj, Jeff naprawił zniszczoną, zniszczoną rurę i stała się ona naprawdę dobrym przedmiotem, bo jest to zabójca tarcz. Czy ta muzyka w hotelu? Kiedy się budzimy, też jakaś, nie wiem, brzmi inaczej? Co do jasnej? Dzień dobry, znaczy nie dobry, znaczy nie dzień. Tutaj jest strona Księżyca, więc zawsze jest środek nocy. Oto nagłów, nagłówek z dzisiejszej prasy Moonside. Mani-mani zawsze mani-mani, w mani-mani z mani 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 mani. Okej. Dobra, ten sen chyba na, na mnie źle wpływa. Ale gdzie mamy iść? Tamten gość nam blokuje drogę, a to jakiś żadnych gości właśnie z tym złotym zębem i połączony, połączonymi brwiami nie widzieliśmy? Coś takiego? Może to nam powiesz, co? Cześć i na razie. Okej, ten gość, jak widzicie, on nas zaprowadził do jakiegoś innego miejsca niż e, tam przed właśnie tym kapitanem. Co my tu mamy? Mamy nocny brelok. Ten przedmiot nie tylko podniesie wam defensywę, on także zapewnia stuprocentową ochronę przed światłem. To będzie szczególnie przydatne przy nadchodzącym bossie, więc naprawdę warto to mieć przy sobie. Zresztą wszystkie breloki w tej grze są naprawdę no, są całkiem przydatne. To jest właśnie taki pierwszy, który spotykamy. Cześć i na razie!
O rety. Nie wiem czemu jakoś kaszel mnie, mnie dziś dręczy, naprawdę nie wiem. Kolejny prezent, w nim mamy... Hmm, to, e, pas od torby. Tak, który no, czy tam jakieś obraże, obrażenia może zadać. Co tu mamy? Szpieguję małym, małym oczkiem Alakazam, widzę... Widzę jakieś, e, mia-, jakieś letnie miasto i dużą srebrną kulę. Jesteście poparzeni, ale z wami jest w porządku. To oto co widzę. To jakaś wróżka? I akurat się przesunęła, walczymy z zegarem dali. Dzięki wróżko, naprawdę. No i znowu zamrożenie. O trzy razy, jeju. Ale wiecie co jest dobre w tym ataku? Że czasami Ness może, mimo tego, że jest zamrożony w czasie, on może, tego, może ten atak jednak uniknąć. To jest naprawdę ciekawe. Nikt się nie, nikt się nie, nie cacka z Nessem, nawet Chuck Norris. Skoro on potrafił unikać ataków w czasie, po prostu wow. Kolejny taki gość plażowicz. Cześć i na razie. Hmm. Okej, na górze kolejny prezent, w nim mamy sekretne zioło. Świetnie. A ty co nam powiesz? Zanim zupa robi się zim-, zimna, musimy myśleć o Mani-Mani. Zanim e, nóż zrdzewieje, musimy myśleć o Mani-Mani. Mani, mani, mani. Szkółce mi zaczyna odbijać. Tak, tam też pamiętam, że w mieście... A zresztą może za chwilę do tego dotrzemy. Cześć i na razie. Powinienem? Nie. Proszę nie. Więc na razie. I znowu jesteśmy gdzieś wewnątrz jakiegoś budynku, coś takiego. I znowu mister T! A który, który to już raz mistera T widzimy w tym miejscu? Hmm. Naprawdę jestem zajęty nie, nie robieniem niczego, więc nie mam czasu na gadanie z wami. Jeżeli potrzebujesz czegoś, to gadacie z moim, z moim partnerem. Jest e, tam gdzieś, widzicie? A czy nie widzicie go? No, my go nie widzimy. No bo jest tutaj. A czy nie wiem, czy widzicie właśnie, a czy nie wiem, czy wy widzicie, widzicie, jest taki cień jakby. To jest właśnie ten jakby taki niewidzialny, wtapiający się w otoczenie partner, o którym mówił tam mister T. Widzicie mnie? Nie. Haha, widzicie, ha? Hi, hi. Staliście się prawdziwymi, prawdziwymi księ... Moons, Moonside'anami, czyż nie? Nie wiem, jak to inaczej przetłumaczyć. Co to, szukacie jak-, jakichś drzwi? No, nie, nie, ich nie znajdziecie, więc wynoście się, z, e, zabierajcie mo-, swe, swoją twarz z, z, sprzed mojego nosa, wy przegrańcy. Nie mam cierpliwości do takich e, ludzi, którzy przerywają mi w, e, kiedy ro-, nic nie robię. I teraz mister T nas wysyła nie wiadomo gdzie. Hihiha, to ja! Widzicie mnie, czyż nie? Jest coś o was interesującego, więc będę za, za wami szedł. Jednak się nie martwcie, hi, hi, hi. Jeżeli wdacie się w walkę, to ja się w nią nie... Ja po prostu będę poza nią. Wielkie dzięki za pomoc. Hej, widzicie mnie? Tak? Jok, jok, hej! Nie chcielibyście mieć kiedyś takich złotych zębów jak ja? Dajcie mi uśmieszek.
Złote zęby. Śmiech, śmiech, hi, hi. Ej, nie, nie myślicie, że moje... moje połączone brwi rządzą? Tak, patrzcie, jak one, jakie one są połączone. No jak mówię, to naprawdę brzmi znajomo. Cześć i na razie. O, chyba pogadałem ze złym gościem, a właśnie będę musiał teraz się przenosić w ta, tu, tu i w, tutaj, wszędzie z powrotem. Tak, tutaj nie możemy przejść, bo jest taka jakby niewidzialna granica, to znaczy taka niewidzialna ściana, przez, przez którą nie przejdziemy. Także tutaj, wow, jest kompletnie ciemno. Nie możemy nigdy tam przejść na prawo, na dół, nic takiego, tam jest po prostu nic. Ale muszę jeszcze sobie robić to samo, bo pogadałem ze złym facetem.